Europa, rok dwa tysiące szesnasty. Państwa zachodnie zdestabilizowały Bliski Wschód, bawiąc się w obalanie dyktatorów. Teraz są zalewane przez fale uchodźców, których większość stanowią nielegalni imigranci. Większość to młodzi mężczyźni, którzy liczą na wysoki zasiłek. Coraz częściej słychać o gwałtach i rozbojach dokonywanych przez imigrantów. Ich identyfikacja nie jest możliwa, gdyż pozbywają się oni dokumentów. A wśród nich znajdują się islamscy ekstremiści, jak ci, którzy dokonali zamachów w Paryżu. Państwa zachodnie są bezradne wobec kryzysu. Jedyne, co potrafią zrobić, to zmienić zdjęcie na Facebooku, gdy dojdzie do tragedii. Rząd PiSu nie wywiązał się z obietnic.
Będzie bezpieczeństwo Polaków, Polek, bezpieczeństwo Polski, bezpieczeństwo Polski, bezpieczeństwo Polski.
Beata Szydło zgodziła się przyjąć imigrantów mimo głosu ludzi, którzy nie chcą w Polsce takich scen jak w Paryżu czy Calais. Chcemy bezpiecznej Polski, która potrafi powiedzieć nie, gdy chodzi o sprawy dla niej ważne. Włącz się w zbiórkę podpisów pod referendum w sprawie imigrantów. Powiedz nie planom PiSu. Młodzież Wszechpolska. Żeby Polska była bezpieczna.